Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Franciszka od lat chorowała na płuca. Była nieustannie osłabiona i bez sił do życia. Skorzystała z pomocy uzdrowiciela. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Proszę panią, ja byłam u pana Ireneusza, gdzie miałam duże problemy z płucami i właśnie pan Ireneusz mnie pomógł. Przekazał mi tak dużo energii, że ja po seansie u pana Ireneusza poszłam prosto do kościoła na godzinę 7 po południu i ja jeszcze czułam całą godzinę tą energię w sobie. A później po tych seansach jeszcze byłam jeszcze jeden raz. Po następnym seansie ja się bardzo dobrze czułam, byłam tak energiczna i tyle energii posiadałam, że po prostu może w swoim życiu tej energii nie posiadałam wcześniej, bo po prostu byłam wątłego zdrowia całe życie. Dlatego tej energii tyle nigdy nie posiadałam, a właśnie po zabiegu ja odczułam bardzo dużą energię. Zanim zaczęłam przychodzić, to byłam bardzo słaba. Po prostu nie miałam energii. Czułam się tak, jak gdyby mnie ktoś palcem pchnął, to po prostu mogłabym się przewrócić. I dosłownie nie miałam energii, nie miałam siły. Ręką mi było ciężko ruszyć. No, ciągle tylko przeszłam kawałek drogi, to patrzyłam, żeby usiąść. A ja po tej energii od pana Ireneusza, to ja potrafiłam w motelu dźwigać materac podwójny sama. Z piętra ściągnąć na dół. Także no, tej energii posiadam dużo, ponieważ mąż ma motel, to ja muszę pomagać. Kiedyś po prostu podnieść nie mogłam takiego materacu. A po zabiegu to dla mnie on był lekki. Jestem bardzo zadowolona i dziękuję panu Ireneuszowi za tak wielki dar, który posiada, który umie pomóc ludziom.
Była to uzdrowiona pani Franciszka. Odzyskała siły, powróciła energia i radość życia. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę. Telefon 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.